Janusz i Grażynka w RMF FM.
I co, Grażynka, zaczyna się sypać królestwo Łokietka Kaczyńskiego, co?
O, i co, i co, i co?
Wąsik z Kamińskim podsłuchiwali swoich, w sensie twoich. O.
O, daj spokój, po co ta histeria? Podsłuchy, Janusz, zawsze były, są i będą.
No.
Zresztą, pomyśl tak, nasi to przecież jest jakaś drobnica. Bill Gates inwigiluje im Windowsem 80% całej ludzkości, a nikt go za nic nie rozlicza, a powinien.
A może i dobrze, może wszyscy politycy powinni być podsłuchiwani?
O, no.
Przestaliby może kraść?
No i ja to popieram, Janutku.
Tak?
Ja to popieram, tak.
Hmm?
Ja bym na przykład chętnie podsłuchała, jak idzie Tusku realizacja 100 konkretów na 100 dni. <laughs> No.
Grażynka, ale swoich podsłuchiwać? No daj spokój, no.
Janutek, ale konkrety, konkrety.
No. No.
Kogo na przykład?
No Morawieckiego, Sasina, Terleckiego. Po co w ogóle podsłuchiwaliście Morawieckiego?
A to akurat prosta sprawa, gospodarcza, żeby dowiedzieć się, gdzie są tanie działki.
A, tak? Hmm.
Służba Polsce, służbą Polsce, ale żyć z czegoś trzeba, prawda?
A prezydenta, prezesa, bo podobno też?
A nie, prezesa to z miłości raczej do pana prezesa.
A, na miłość.
Tak, z miłości. Chodziło o to, żeby zawczasu znać życzenie pana prezesa.
A.
Wiesz, że ledwo pan prezes wstanie, pomyśli sobie, a napiłbym się kawę, a to już pukanie do drzwi. I co? I Błaszczak stoi z kawą.
A nie zdziwiło to prezesa?
Że Mariusz?
No.
Nie, no a kto inny?
No.
<laughs> Kto by z kawą? No poza tym wiesz, jak jest. Jak masz haki, to masz wpływy, przyjaciół, kasę i seks.
No, ten ostatni to raczej naczelnika nie dotyczy. Ty, ale popatrz, jeśli Kamiński podsłuchiwał Dudę, a ten go ułaskawił, no to to są niezłe jaja.
No to się go odłaskawi.
No.
Duduś go odłaskawi. Poza tym Janusz, konkrety, dowody, dowody, Janusz.
No. Już się kąpałem.
Nie wyglądasz. Wszystko u was to jest takie, wiesz, takie enigmatyczne. Jest tylko gdyby, aczkolwiek chcemy, podejrzewamy, domyślamy się, są przecieki.
No.
Powoli odkrywamy aferę, rozliczymy, są poszlaki.
Tak, tak. No, tak jest.
No tak, tak jest.
Mhm.
Ale jakoś nic nie możecie zrobić i nie ma konkretów.
Mhm.
I tak otumaniacie ludzi przez te media głupie. A tymczasem sondaż wskazuje jasno, że poparcie dla PiS wzrasta.
Co? No chyba do góry nogami czytaliście wyniki. Grażyna, a co będzie, jak prezes się dowie, że go ci twoi Maciuś i Mariuszek podsłuchiwali?
No,
A ciekawe.
nie dowie się.
Nie?
Bądź spokojny.
Bo?
Bo nikt z nim nie gada.
Czytałem, że ten Ardanowski, co był u was w rządzie, powiedział, że prezes nie orientuje się w sytuacji, jest izolowany. Może ty, Grażynka, będziesz mieć jaja i powiesz prezesu, że PiS przerżnęło wybory, co?
O nie, na taką minę to mnie nie wkładaj, jak chcesz mieć jeszcze żonę.
No to może tak. No to.